Zastosowałem w tej jedynce preparat RevyFlex i oceniam go na bardzo dobrze. Przy wyborze ochrony fungicydowej w pszenicy kieruję się przede wszystkim takimi aspektami jak skuteczność środka, jego bezpieczeństwo oraz w trzeciej kolejności dopiero cena. Dlaczego mówię, że dopiero? Ponieważ moim zdaniem ten środek jako podstawa całego programu fungicydowego musi być fundamentem i tutaj RevyFlex u mnie już jest drugi sezon stosowany i jest on naprawdę fundamentem całej budowy tej ochrony fungicydowej. Przez wiele lat stosowany było środek Capallo, więc moim zdaniem naturalną ewolucją, a tutaj rewolucją, było zastosowanie nowego fungicydu z oferty BASF, więc był już zastosowany drugi raz. W zeszłym roku były to próby, w tym roku było już zrobione na 100% powierzchni pszenicy. Ogromną zaletą tego preparatu jest jego, po pierwsze, szerokie spektrum zwalczania chorób, a po drugie elastyczność w stosowaniu. W tym roku miało to ogromne znaczenie, ponieważ nasza wiosna była długa, chłodna, deszczowa. Okna, w których mogliśmy wykonać zabieg, były krótkie, niemalże godzinne i naprawdę czekaliśmy tylko do momentu, kiedy zaczyna nie być odpowiednia temperatura, zaczyna wzrastać temperatura, a jak wiemy, ten preparat już jest skuteczny w temperaturze powyżej 5 stopni Celsjusza, więc dawało nam to większe pole manewru. Wiedzieliśmy, że został on prawidłowo, ten środek zastosowany. W związku z tym byłem pewien, że też on będzie spełniał swoje funkcje. Po wykonaniu zabiegu T1 ocenialiśmy kilkakrotnie efekt stosowania Revyflexu i muszę powiedzieć, że ciężko nam było znaleźć jakikolwiek patogen.
BASF. We create chemistry.